I mamy, kurwa... Patrz, jak się odbudowa zaczyna szybko. Nie? Kurwa. Tylko coś mi tu, kurwa, nie wyszło, czekaj.
Jeszcze jara się, jakbyś chciał wiedzieć.
A chuj mnie to w dupie, to już faza, kurwa, końcowa, to już się nie zajara. Znaczy, no, jest tam jakieś ryzyko, ale chuj. Ja tam w dupie to mam, kurwa.
Kurwa, moje pochodnie.
Chuj, zjarały się?
Nie. Jak polałem wodą, to się zjebały.
Kurwa, kompas muszę sobie wyrobić. A ten dozownik, czy jak on tam, kurwa? Trzeba zrobić.
Jaki dozownik.
No to się tak nazywa chyba.
A do czego dozownik?
No ten, co tam, kurwa, testowaliśmy, nie? Co chleb wypadał i tak dalej, nie wiesz. Znaczy ten, kurwa, że no naciskasz to, nie, i to tam wypluwa. Tam co włożysz, nie?
A!
To dozownik chyba się nazywa. Czy jakaś...
No ja wiem, o co chodzi. Już.
No to gitara, że wiesz, no. To pójdziemy zaraz, kurwa, na flaszkę, to chuj. O. <clears throat> Kurwa. Muszę motykę zrobić. Kurwa, drabiny mi się chyba zjarały, ty. Pani majesz?
No, nie zdziwiłbym się.
Ścinaj to gówno, kurwa, bo się za jasno robi. A to wygląda teraz jak Heygate czy coś, kurwa.
No, trochę.
Takie, trochę takie. Ale ta wieża to wygląda jak, kurwa, 7 nieszczęść, kurwa. Jak, kurwa, wibrator mojej byłej.
<laughs> Skąd wiesz? <laughs>
Kurwa, lubiła sobie dobrze zrobić.
Ja pierdolę, patologia.
<clears throat> Kurwa, ale wiesz co, z drugiej strony to trochę tak... Takie trochę Gaussa mi przypomina.
<laughs> No, no.
Patrz, nie? Takie trochę takie... Takie gaussowate trochę to. Tak
Ta była mała wibrator Gaussa miała?
po... Chuj cię.
Twoja była miała wibrator Gaussa? Kurwa. Ja
Słuchaj, ty, to tam na mój rzut oka to kurwa to takie kurwa... Strasznie takie... Takie fajne nawet. Takie zjebane trochę.
Replay?
Kurwa, litra przynosi, to kurwa będzie replay. Nawet 7 razy, kurwa. Kurwa, znowu się zajarałem. Cudownie. Na szczęście mam swoją kochaną wodę. Fajnie to wygląda jak pudło, kurwa. Jak to wszystko fruwa, nie?
No.
Czekaj. Kurwa. O, ja to zaraz naprawię, kurwa. Ze mnie złota rączka, kurwa. Z puszki ci zaraz zrobię AK, kurwa. Razem z amunicją.
Dobra.
Kurwa.
Ja chętnie.
Ja pierdolę.
Przyda mi się.
Ale ty, fajne to było, wiesz, to jaranie, nie? Było warto.
<laughs>
Trzeba to kiedy powtórzyć, kurwa. Módl się, kurwa, módl się o piorun.
Mówię.
Pierdolnie drugi raz. I chuj. Kurwa. Dziury jak kurwa w dupie u Brianny.
A skąd wiesz, jak tam jest?
No kurwa. Wejdź na RedTube, to się dowiesz.
Aha. To na RedTube ona nawet jest? Kurwa mać.
Kurwa. Gdzie... <laughs> Kurwa, gdzie jej nie ma?
Aha.
Kurwa. Nawet na tych jebanych erotycznych kurwa reklamach. I do góry, kurwa. Kurwa. Najlepsza siekiera to kurwa łapa. To znaczy kurwa, orzysz kurwa.
No.
Do gaszenia tego gówna. To dziwne, kurwa, gasza to się znowu pali, kurwa. To trochę, kurwa, takie patologiczne.
To drewno jest.
Ale bez przesady, kurwa. Ja nie, kurwa, jak nie po to kupywałem grę, kurwa, żeby kurwa gasić ogień i żeby znowu się jarał, to kurwa nie taka umowa była, kurwa, w tej umowie.
<laughs> W Tibie kup, tam nie ma kurwa takich chujów.
Tam było jasne, kurwa. Tam było, kurwa, jasne. Tam się ogień pali, kurwa, tylko raz. A nie, kurwa, zgasisz i kurwa jakieś cuda nie widzę, kurwa. I załataj mi, kurwa, tą dziurę do kurwy nędzy piaskiem. Bo to wygląda jak, kurwa, by ktoś się zesrał.
<laughs> Nie, to nie ja to robiłem.
Pierdolną. Kurwa.
Nie, nie ja tam srałem.
Kto tu nasrał, kurwa, no.
<laughs> Nie ja tam srałem.
Kurwa, kibel sobie znalazłeś w pizdu. Bo zaraz jamę zrobię, kurwa, i chuj. Czekaj, tu nie może być, kurwa, <clears throat> ten jebany kamień, kurwa. O, zajebiście. Potem się zasypie, kurwa, jakimś żywilkiem czy tam innym kocim gównem.
<laughs>
Kurwa. Ale drewno, już nie rób, kurwa, buszu w zamku, ty. Słyszysz, kurwa?
Zrobię pod ziemią.
No a możesz tam robić co chcesz, kurwa, tam. Aby, kurwa, kieliszki równo stały.
Aha. Nie ma problemu.
No. Kurwa. Coś, kurwa.
Kieliszki.
Mam na myśli, żeby żadnych wybuchów nie było, wibracji, kurwa.
<laughs> O kurwa.
Podczas, kurwa.
Taką rakietę, kurde, że twój zamek w kosmos wyleci.
Już, kurwa, zrobiłem rakietę.
A ja zrobię pod zamkiem taką rakietę.
<clears throat> Kurwa. O Boże, kurwa, skurwysyn się pali nadal. Czujesz to?
Nie.
Kurwa, co ja robię?
Nie wiem. Właśnie.
Też nie wiem.
Masz problem?
O kurwa. Muszę to chyba wodą jebnąć, coś czuję. O. Kurwa, znowu się pali, kurwa. No to już wkurwia. I pa, znowu. Nie. Woda jednak, kurwa, na dobre. Zamoczyło drewno. To powinno być tak, kurwa, że jak jest, kurwa, drewno mokre, to jest jakieś, kurwa, czerwone, czy jakieś, kurwa, srakie, nie? Jakiś taki kolor straczkowaty powinno mieć, nie?
Takie ciemniejsze powinno być.
A to, kurwa, jest takie, jakie, kurwa, jest i chuj. Ja widzę, kurwa, że im, wiesz, gra to taki, kurwa, dla przedszkolaków, kurwa. Bardziej.
No.
Chcą oszukać, kurwa, wyobraźnię. Kurwa, grawitację.
No, grawitacja to oni sobie jaja z grawitacji robią. <laughs> Ostro, kurwa.
Kurwa, grawitacja to kurwa żart ma być, czy co to, kurwa? A te kucanie, kurwa, to co to ma być? To ma być, kurwa... Ja nie wiem, co to ma być, to...
Ja nie wiem, co to jest.
Co to ma być? Co to znaczy w ogóle kucanie w tej grze? To jakieś, kurwa, żarty, kurwa? Z konsolowców?
Nie, no, chyba coś takiego. To dobrze, że z konsolowców chociaż, kurwa.
Kurwa, bo... No to kurwa, z PC-ów też tych.
No, bo to tylko na PC-ta niestety.
No. No to kurwa, na mobile też robią, nie? Na mobile.
To chuj oni co zrobią.
Mobile, kurwa. Kurwa, wkurwiają mnie, bo tyle obiecywali, a chuja zrobili. Kurwa, weszła beta i chuj, kurwa. Jajkami sobie możemy porzucać.
<laughs>
Kurwa, i Pokemony wyłażą z jajka, no zajebiście. Nie taka umowa była, kurwa. Kurwa. Była umowa, że kurwa miało być, kurwa, cacy, kurwa, nie jakieś, kurwa, chujnia.
Jeszcze może być cacy, bo to komercyjna gra, nie za darmo.
No,
Nie za darmo oni to robią, więc jeszcze mają szansę, kurwa.
kurwa.
I okazję.
Za 20 lat to kurwa.
A w nocy jak to będzie fajnie wyglądać, o kurwa.
Za 20 lat. To się, kurwa, w nocy paliło, kurwa.
A no ta.
Myślisz, kurwa. Kurwa, dom nieskończony, zaraz mnie potwory w dupę wydupcą. Dawaj drewno, kurwa, gdzie jest drewno?
Kurwa, w skrzynce na górze, na dole jest.
Kurwa. O, kurwa. To mi się podoba. Wiesz, kurwa, że z brzozy można zrobić ten. Kurwa, co tam można było zrobić?
O, jeszcze drzewko jest! No, drzewko!
Węgiel czy co tam?
Świeże drzewko jest, kurwa, ja pierdolę. Się uchowało.
Kurwa. To się ciesz, kurwa.
Albo wyrosło dopiero co.
Kurwa. Znowu się, kurwa, zafajczę. Czekaj, trzeba coś tu wodą pierdolnąć może.
No gaś się, kurwa, dziwko jebana. Kurwa. <clears throat> Ile mam cię prosić?
Alfa nie prosi. <laughs>
Alfa się domaga.
No. <laughs>
Dawaj dupy, dziwko.
Tak też można.
Kurwa. Nic na chama, wszystko młotkiem.
<laughs> Wszystko młotkiem, kurwa.
Tak, kurwa.
Rozjebał mnie ten tekst, kurwa.
No tak, no kurwa. Ja pierdolę. Na serio ta gra już kurwa dupą wychodzi, kurwa. I czym chcesz, kurwa.
W Tibie choć pogramy.
Spierdalaj, kurwa. Pierdolę twoją tibię, kurwa, jakiś. Myślisz, że mam czas grać w tibie, kurwa?
No.
Tracić czas na jakieś